Dzień dobry, witam w trzecim odcinku patrolu interwencyjnego MM i TV7. Dzisiaj zajęliśmy się drzewem, które leżało na różach i zagradzało drogę na ścieżce. Co się stało?
Dostaliśmy sygnał od czytelniczki, że drzewo, które pochylało się od jakiegoś czasu, przewróciło się pewnej nocy i leży już 2 tygodnie na ścieżce, przygniatając także róże, które wraz z sąsiadkami pani zasadziła. Podjęliśmy to wyzwanie, dowiedzieliśmy się, kto jest odpowiedzialny za to, aby drzewo uprzątnąć. Skontaktowaliśmy się z zarządem budynków i lokali komunalnych. Okazało się, że prace porządkowe były wpisane w harmonogram, jednakże nie zostały do tej pory jeszcze wykonane.
W 1974 roku posadziliśmy i od tego czasu nikt nam nie przycina, bo one by musiały być przycięte. One mają obciążenie za duże. Przecież to widać.
Do okna wyszłam, bo taki huragan był straszny. Myślałam, że moje te okna wyrzuci, te plastikowe, nie? A tu patrzę, a tu drzewo i już zjechało całkiem. Te wszystkie gałęzie, które są połamane, poobcinamy i nie wiem, czy w ogóle w tym roku zakwitną, już na pewno nie. Bo to wszystko zniszczone jest.
Może ten tutaj się może.
No, może jeszcze niektóre, które tam jeszcze serczą, te patyczki z różami, to może je uratujemy. No, no połamane są właśnie.
Niektóre z tych róż jeszcze uda się uratować, właśnie dzięki temu, że interweniowaliśmy w porę. Relacje z przebiegu patrolu można oglądać na stronie internetowej mojego miasta
www.mmszczecin.pl.
i TV7 www.tv7.pl. Jeżeli mają Państwo problemy, które moglibyśmy rozwiązać, tak jak ten dzisiaj, mogą Państwo pisać do nas na adres
Redakcja @mmszczecin.pl.
lub redakcja@tv7.pl. Do zobaczenia.